Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale S S A, to jest kolejny odcinek z DeathMatchu. Słuchajcie, dzisiaj sobie zagram raz może kałachem, cały mecz zobaczymy. Ja ogólnie wracam do nagrywania, jak ostatnio widzieliście, trochę mnie choroba złapała, co gadałem pod jednym z ostatnich odcinków, ze skrótu ze skrzydłowego. Yy, ja już ogólnie jestem praktycznie zdrowy, kaszel mnie męczył ostatnio, jak to oglądaliście, znaczy no, na filmach tego nie było widać, no starałem się jakoś tak, żeby nie było tego widać. No i wracam już do nagrywania, wracam do grania, także zobaczymy, jak pójdzie z formą. A z formą są na razie średnio. Dobra, dawać mi kile, dawać mi kile. O nie, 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 nie. Ale faile. Dobra. Coś tu idzie? Ale nikogo nie widać, nie słychać. Czy słychać, ale nie widać. Co, tu nikogo nie ma? Wszyscy się pochowali. Nie, ale mi... To był mój kill. Ale dostał głowę. Teraz. Ja ostatnio... W ostatnie tygodnie to bardzo mało grałem w C S A, bardzo mało. Muszę już powrócić i to na serio do tego grania, bo ostatnio to jest mega z tym problem. Jedynie grałem ostatnio w weekendy. W tygodniu to tak za bardzo nie było czasu na to. A trzeba jakoś wrócić do grania. Ojej.
Hinter einer.
Mhm. Kolejni, kolejni, na razie tylko siedem killi. Dobra. O ty. Negevem. Nie macie.
عمر مغير لي كل شيء عمر.
Serio? W takim momencie.
بيبيع لك الصناديق على فكرة.
No ile to idzie się odradzać?
شو بتقول لي؟
Już cię.
بقول لك كان بده يبيع لك الصناديق.
Już cię nie ma. Trochę czasu tracę, żeby czekać, aż oni się odradzą, ale trudno. Ojej. Dobra, mamy killa. On nawet nie wiedział, że jestem za nim. Nie ma ciebie. O, ten sam, proszę. Trzy razy ten sam. Trzy razy z rzędu. Jak to będzie znowu ten sam, to tym razem się zrewanżował. Coś go tu... Ty? Nie wiem. Mhm. Mam cię przez chwilę miałem.
بلشت اخو المليون.
No nie wierzę w to. Dobra, mamy szesnaście killi tylko. Dalej, trzeba walczyć. Jak najwięcej, jak najwięcej. Wiem, że będę miał około siedem minut tego meczu, ale trzeba pokazać coś.
ليش لقيت ال map؟
Plecy, wiem. Znowu ten sam typek. Nie macie.
شو عم تقول لي؟
ليش لقيت ال map؟
هاي فيها القتل القديمة. هلا المناطق.
من وين الشباب؟
من لبنان لبنان.
لبنان لبنان بعلبك.
Mm-hmm. Minuta czterdzieści.
من وين من لبنان؟
بعلبك انت من وين؟
بيروت.
حبيبي من وين من بيروت؟
يا راس خيي شرفت.
تطبيق.
Nie macie.
يا راس حبيبي، على راسي.
Asysta. Tylko.
حبيبي حبيبي، مش عم نسمعك انت يا دمو.
Nie macie. Dobranoc.
لحالك عم تلعب ولا معك حدا؟
آه، معي حدا، ايه بس آه، ما.
To jest niemożliwe.
كثير ناطرين ليخلصوا
نحن
Nie macie.
التيمات.
team كامل نحن.
Ostatnie trzydzieści sekund.
To jest to, że nie idzie kogo złapać, nie? dwadzieścia cztery kile. To jeszcze na koniec. Dobra. Złapany. Dobra, takie dwadzieścia pięć to nieźle i tak było tylko siedem minut grania. Dobra, słuchajcie, wy zostawiacie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. Widzimy się w następnych filmach. Możecie zadawać różne wyzwania do tego trybu. Jak to, jaką bronią zagrać i co robić i tak dalej, i tak dalej. Także zadawajcie różne wyzwania, a może coś będzie na następny odcinek z tego. Widzimy się w następnych filmach. Siema.